Witam Cię, bliźniaku, cześć i się kłaniam. To czytanie dla Ciebie jest na czas tygodnia od trzeciego do dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytanie jest ogólne, czytanie nie dla każdego i nie wszystko, dlatego sprawdzimy sobie Twoją energię poprzez karty wyroczni, poprzez karty tarota, karty <laughs> opiekuńcze, także naprawdę myślę, że będziesz wiedzieć, że, że to Twoja energia, chociaż wiadomo, że i tutaj wszystko nie będzie Twoje. Później zobaczymy sobie, jaką mapę przed Tobą otworzy nadchodzący tydzień. I dlatego ja mam taką cichutką nadzieję, że zostaniesz ze mną od początku do końca, tym bardziej, że już warto y, ułożyć sobie pytanie do kart anielskich, ponieważ pod koniec tego czytania przyjdą odpowiedzi, także warto, warto zostać ze mną, z cierpliwością przesłuchać to, co tutaj przyjdzie do Ciebie. Y, także zachęcam, zatrzymaj sobie film, idź sobie po kawkę czy jakiś inny napój, który lubisz. Także no, zapraszam. <laughs> I wracaj, wracaj do mnie szybciutko. Dobra, to zaczynamy. Zaczynamy od wyroczni, bliźniaku. Wyrocznia, tak. Cóż tutaj się będzie chciało pokazać dla bliźniąt? W jakiej jesteś energii, bliźniaku? Z jaką energią mm, wejdziesz w nadchodzący tydzień od trzeciego do dziewiątego listopada. I mamy kartę kręcenie się w kółko, nowe życie, naprawianie. Coś jeszcze? To wszystko. Kochani, ja mam tutaj taki obraz, gdzie ty masz poczucie, że kręcisz się w kółko, a tak naprawdę przyglądasz się sytuacji, w jakiej jesteś, z lotu ptaka. I ty już wiesz, jak postąpić w danej sytuacji. Daje ci to nowe możliwości do naprawienia jakiejś sytuacji, może jakiejś relacji. Taka energia się tu pokazała u ciebie, bliźniaku. I teraz zobaczymy, co tutaj tarot pokaże.
Cóż dla bliźniąt? Mhm. Coś jeszcze? Oczywiście, że tak. I <laughs> proszę, proszę, jakie karty do ciebie przyszły? Paź Pentakli, Księżyc, As kielichów. As kielichów, coś jeszcze? Sąd ostateczny, no proszę, proszę. Czy jeszcze coś chce się tu wyrwać do odpowiedzi? Cóż dla bliźniaków? No dobrze. Kochani, ja tutaj widzę sytuację, gdzie masz nowy pomysł, by rozwiązać coś, <laughs> ale o nim nie mówisz. Myślisz tu o osobie, której się zakochałeś, to czy zakochałaś. Spotkaliście się wieczorową porą. Możliwe, że śnisz o tej osobie, możliwe, że marzysz o tym spotkaniu. Możliwe, że coś się popsuło między wami, a ta miłość ciągle jest w sercu u ciebie. Ale może również chodzić o osobę, którą po prostu lubisz, na której ci zależy, bo wiesz, że w tym kielichu jest mnóstwo emocji. Tutaj nie chodzi tylko o miłość, o, o zakochanie, ale tutaj też są lęki i nadzieje, i smutek. Wiecie, całą talię mamy, gdzie są przedstawione te emocje. Jest ich mnóstwo. I cóż, i teraz tobie zależy na tych jak najlepszych, tych najbardziej pozytywnych emocjach, ponieważ zależy ci na tej osobie i chcesz zatrzeć to złe wrażenie, jakie, jakie być może zrobiłeś, czy zrobiłaś na osobie, o której teraz myślisz. I pokazuje się karta karmy. <laughs> Sądu ostatecznego. Czyli to jest takie ostatnia szansa na coś, na naprawianie.
Jeszcze nie jesteś gotów, by coś zaproponować. Ty dopiero snujesz plan w głowie. Mm, dopiero będziesz chciał ten plan przedstawić, ale jeszcze nie teraz. Na razie nie, jeszcze nie jesteś na to gotów. Czy nie jesteś na to gotowa? Mm, musisz odzyskać równowagę wewnętrzną. Ty to czujesz, że, że to jest bardzo ważne, żeby nie kierować się emocjami, zwłaszcza tymi negatywnymi. No dobra, patrzymy teraz, cóż tutaj chcą powiedzieć karty przeznaczenia bliźniaku. O jaką tutaj sytuację może chodzić, co? Bądź cierpliwy. Myśl pozytywnie. <laughs> Super. I jeszcze karty, czyli karty dają nadzieję na to, że jesteś w stanie naprawić tą relację. A cóż na to karty opiekuńcze dla bliźniąt? Majestat. Bądź świadomy swojej wartości. Świat potrzebuje twojej błyskotliwości i wdzięku. Kontakt. Skontaktuj się z kimś dla ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić, widzisz? <laughs> Pięknie. Coś jeszcze? Jeszcze dwie karty. Niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. I ostatnia z kart to wybór. <laughs> Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmienić zdanie. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o twoją energię. Bierz tylko to, co z tobą współgra, dobra? A resztę zostaw innym. Okej, okej, okej. I teraz przechodzimy do nadchodzącego tygodnia. Cóż u ciebie, bliźniaku, będzie działo się od trzeciego do dziewiątego listopada? Cóż u bliźniąt, cóż u bliźniąt, cóż u bliźniąt, cóż się u ciebie będzie działo? Hmm? No dobrze. I tak, pierwsza karta to kompas. Ogólna energia, druga most, sprawy codzienne, trzecia cień, czyli to jest takie przeszkody, czegoś nie wiesz, czegoś nie widzisz, ym, może też niespodzianki.
Czwarta karta to klucz do rozwiązania i piąta skarb, karta finałowa. Dobrze, patrzymy. Mm. As buław, wow. <laughs> Mm. Na co warto od początku tego tygodnia zwrócić uwagę? Na co? <laughs> Na twoje pragnienia. Na ten twój ogień, który płonie w tobie, bliźniaku. Te marzenia, te chęci na coś. Mm, bo ty tak naprawdę chcesz działać, zanim pomyślisz, co? Nie jest tak? Może warto utemperować swoje zapędy. <laughs> To sobie dopowiemy. Śmierć. Cóż tu bliźniąt, śmierć. Przechodzisz transformację wewnętrzną. Pewnie uczysz się cierpliwości. Jest inaczej niż zawsze. Może dzięki tej energii, do, czyli tego, co czujesz do tej osoby, oddaliłeś się od kogoś, z kim byłeś całe lata, czy byłaś. A może byłaś samotna i teraz jest ktoś, z kim, kto, kto wypełni tą pustkę? No, odchodzisz od starej energii, odchodzisz od starej energii. Masz dosyć starych rzeczy, które nie funkcjonowały w twoim życiu. Masz siłę, moc, by przezwyciężyć swoje lęki, obawy. Mm. Jesteś w stanie, jeżeli jesteś kobietą, jesteś w stanie ujarzmić tego faceta. <laughs> Coś jeszcze? Oj, nie, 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 nie. To za dużo, za dużo. Coś jeszcze się pokaże. Dziesiątka kielichów, proszę. Jest szansa na to, by no, z tej znajomości powstał związek. Hmm? Zobacz, bratnie dusze, wow, kurczę, ale wam wyszła karta piękna. Karta most, sprawy codzienne, sytuacja, która łączy te aspekty domu, pracy, w relacji. No przecież jak ty się zakochasz, to tutaj już nic się nie będzie liczyło. <laughs> Ja nie wiem, czy to jest takie połączenie. Mm. Z zewnątrz będziesz wyglądać, jakbyś był na haju, czy nie? Mamy, kurczę, pokazała się karta króla buław w odwrocie. Mm. Paź buław.
No tak, to jest tak jakby potwierdzenie tego, co było wcześniej. Dlaczego? Ponieważ pokazał mi się tutaj król buław w odwrocie. To jest ktoś, kto, kto jest despotyczny. Ktoś, kto lubi tobą rządzić. A może kobieta, słuchaj, odwracaj sobie energię. Dla części z was może to być osoba z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Chociaż niekoniecznie, ale przede wszystkim chodzi o ten charakter wredny, który tu się pokazuje. I tutaj jest ta nowa droga. Odchodzę od niego, mam dosyć, bo poznaję kogoś nowego. I cóż, no, ta osoba powoduje, że odzyskujesz równowagę wewnętrzną i tutaj po cichu się spotykacie na... Yy, no, no, co diabeł pokazuje? Spotkania intymne. Tak, spotkania intymne. Yy, takie uzależniające. Jak już raz zaczniecie, to już będzie ciężko się rozstać. W tym tygodniu może być bardzo intensywnie. Będzie to pragnienie z dwóch stron, obu stron. To jest miłość i pożądanie w jednym. Przeszkoda, śmierć. I cóż, tu się zaczęła śmierć, tu się skończyła. Co jest przeszkodą? Przeszkoda. Przeszkoda. Wiesz co, nie skończyłaś, czy nie skończyłeś jeszcze poprzedniej relacji. To jest przeszkodą. Coś jeszcze? Nie chce mi się pokazać. Myślę, że to jest główny przekaz. Przeszkodą jest po prostu ta osoba, z którą się jeszcze nie rozstałeś, czy nie rozstałaś na dobre. Albo ty, albo ta osoba. Hmm. Klucz do rozwiązania. Teraz będę cię namawiać do czegoś. Jejku. Mamy sąd ostateczny, ósemkę buław, mamy gwiazdę i asa denarów. Jakie ty masz karty, bliźniaku albo bliźniaczko. Yy, powiem ci, że zamiast spotykać się po kryjomu, mamy tu księżyc, tu mamy księżyc, to są kurcze, no po kryjomu i tak dalej. Mhm. To warto poinformować osobę w mężu, żonie, że po prostu idziesz za swoim marzeniem, chcesz się wyprowadzić.
I tak, albo będziesz mieć na to odwagę, albo nie. Ci, co będą mieć odwagę, no to pójdą w nową drogę. Ci, co nie, to jeszcze będą tkwić w tym, co są. To, co zrobisz w tym tygodniu, będzie miało wpływ na twoje dalsze życie, bliźniaku. Chcę się aż powiedzieć, kuj żelazo póki gorące. Ym. I cóż, piąta karta, skarb, karta finałowa. Co uda się osiągnąć, jaki będzie największy efekt tego tygodnia? Będziesz miał okazję, bliźniaku, czy będziesz miał okazję, okazję zacząć nową drogę. To coś się małego zaczyna. To, to, już, to jest już działanie, takie idę z odwagą. Nie oglądam się za siebie, czy słucham swojej intuicji, swoich pragnień. Idę. Mhm. Kurczę. Tutaj na pewno przez to działanie, zobacz, pokazała się królowa buław. To jest ta sama osoba, co król buław. Tu jest zranione serce, ból. Yy, ty musisz powiedzieć tej osobie, że no, chcesz odejść. To jest tak, jakby to, to się powtarza to. Ty nie będziesz mógł rozpocząć, nie będziesz mogła rozpocząć nowego etapu w swoim życiu, jeżeli nie pójdziesz za tą prawdą. Bo tak to będziesz znowu ukrywała tą osobę i to nie będzie dobre, bo będziesz się z tym męczyć sama, czy sam. Więc warto zwrócić na to uwagę. Dobrze, zobaczmy teraz karty pozytywnej kreacji. Na to, co się pokazało dla Ciebie, bliźniaku. Karta Sfinksa. Przyjdzie odpowiedź na Twoje pytania. Będzie ona niesiona mądrością. Dobrze, a teraz karty zaczarowanej mapy. Jaką drogę Ci wskażą te karty zaczarowanej mapy? Hmm. Te karty zainspirowały mnie do właśnie tego roz-, rozkładu. No i co nam tutaj wyszło? Gorzka akceptacja. Patrzmy. Karta czterdzieści pięć.
Hmm. Strata jest częścią życia. Odpuść i pozwól, żeby czas cię uzdrowił. Prawdopodobnie wchodzisz w okres, w którym tematem przewodnim jest strata. Może będziesz musiał pożegnać się z wieloletnim marzeniem. Jeżeli rzeczywiście tak jest, nie upadaj na duchu, ponieważ to pożegnanie może przysłużyć się twojemu najwyższemu dobru. Gdy zaakceptujesz tę stratę, spełni się twoje większe i znacznie potężniejsze marzenie. W tym czasie zakończysz również pewne relacje oparte na fałszywych przesłankach. Rozczarowanie jest kwestią nastawienia i jeżeli twoje oczekiwania nie zostały spełnione, pojawia się poczucie straty, a wraz z nim smutek i żal. Wyraź te emocje. Łzy są jak uzdrawiający deszcz, który przywraca życie wysuszonej ziemi. Rozwój jest czymś oczywistym. Niezależnie od tego, jak ogromnej straty doświadczasz, pogódź się z tym i świadomie przeżywaj swoje emocje, żebyś już niedługo dostrzegł piękno, które czeka na ciebie. Hmm. Dobrze, i teraz karty anielskie. Tutaj do nich ułożyłeś sobie, mam nadzieję, pytanie, znaczy od, tak, pytanie, a tutaj odpowiedź przyjdzie do ciebie teraz, bliźniaku. Patrzmy, co tutaj się nam pokaże. Decyzja należy do ciebie. Nie ma powodu do zmartwień. Bądź asertywny. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Dziękuję ślicznie za uwagę. Życzę Wam cudownego tygodnia. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!